Witaj. Zapraszam Cię do wysłuchania kolejnej relacji z doświadczenia bliskiego śmierci. Filmy z tej serii mają wnieść w nasze życie nadzieję, wiarę i pewność, że jesteśmy czymś więcej niż tylko fizycznym ciałem. Ograniczyć strach przed śmiercią i pokazać, że życie po śmierci ciała fizycznego naprawdę istnieje. Ekaterina z Bułgarii w wieku około 17 lat podczas operacji przeżyła doświadczenie bliskie śmierci. Jej relacja jest niecodzienna i moim zdaniem bardzo ciekawa. Widziała Ziemię z kosmosu, ważne energetyczne wydarzenie na Ziemi oraz orbitujące wokół Ziemi obiekty negatywne i pozytywne. Spotkała także członków swojej duchowej rodziny, z którymi dzieliła swoje wcześniejsze doświadczenia. Podczas tego spotkania część z tych wcześniejszych doświadczeń, które były naprawdę trudne i dramatyczne, zostało jej ponownie pokazane. Ostrzegam osoby wrażliwe, że część opisanych doświadczeń zawiera słowny opis przemocy. Zaczynamy. Kiedy skończyłam 16 lat, zachorowałam na bardzo rzadką chorobę, rodzaj nowotworu, guz chromochłonny. Minął cały rok, zanim lekarze zrozumieli, na co choruję i zdecydowali się na operację. Na stole operacyjnym podano mi znieczulenie, które zadziałało dość nagle. W tej chwili wisiałam już nad salą operacyjną, dokładnie pod dużymi lampami. Wszystko wydawało się być jak w katedrze, a sufit był wysoko, na wysokości co najmniej 6 metrów. Wkrótce do sali zajrzał główny chirurg i ze zdziwieniem powiedział: „Ach, dziewczyna już śpi”. Przyglądałam się ożywieniu na sali operacyjnej. Przychodzili na nią różni lekarze, stażyści, studenci, ponieważ operacja była niezwykle rzadka. W moim kraju co roku jedna lub dwie osoby chorują na tę chorobę, a 9 na 10 osób umiera bez diagnozy. Okazało się więc, że miałam duże szczęście. Wisząc nad ciałem w oczekiwaniu na rozpoczęcie operacji, zupełnie inaczej postrzegałam świat. Poczułam dużą ulgę i spokój wewnętrzny. Patrzyłam na śpiące ciało w dole i wiedziałam, że to ja, chociaż tak naprawdę to nie byłam ja. Jakby moje ciało było pożyczoną na jakiś czas maszyną, za pomocą której mam załatwić pewne sprawy. Zrozumiałam, że moja osobowość składa się z kilku części, z których jedną opuściłam w tym momencie i która reprezentowała płeć, wiek, narodowość, wygląd zewnętrzny. Ale w dalszym ciągu zamieszkiwałam pozostałe. Nie było mi żal rozciągniętego ciała, nie czułam przywiązania do niego, jakby było zużytym i zdjętym elementem garderoby.
Przez cały czas obserwując salę operacyjną odczuwałam emocje poszczególnych osób i emocje, które ogarniały wszystkich. Wkrótce zebrał się zespół operacyjny składający się z trzech chirurgów. Głównym chirurgiem był starszy profesor, mający wówczas 67 lat, który w młodości przeprowadził taką operację. Nie było nikogo innego, kto miałby doświadczenie w mojej rzadkiej chorobie. Na chwilę przed rozpoczęciem wszystkich uczestników i obserwatorów ogarnęło wielkie napięcie i oczekiwanie, zmieszane z podekscytowaniem i strachem. Przez kilka sekund wszyscy milczeli i czekali. Następnie główny chirurg wykonał nacięcie skóry. Guz znajdował się w lewym nadnerczu. Moje ciało zostało przewrócone na prawą stronę i unieruchomione. Obserwowałam stopniowe przecinanie tkanek coraz głębiej, aż do momentu, w którym nadnercze zostało odsłonięte. Napięcie wzrosło niesamowicie. Profesor przez chwilę obserwował gruczoł i go nie dotykał. Nikt nie wiedział, co może się wydarzyć. Spodziewali się, że dotyk wyzwoli dużą ilość hormonów. W zasadzie gruczoł był mały i widać na nim było niewielką narośl. Przypuszczano, że jest to guz i początkowym zamiarem lekarzy było jego wycięcie. Później okazało się, że cały rdzeń gruczołu przekształcił się w guz, który rozdarł nieco otoczkę gruczołu i wyszedł na powierzchnię. W końcu profesor zdecydował się na cięcie, a ja poczułam ogromne napięcie wielu osób na sali operacyjnej. W chwili, gdy skalpel dotknął gruczołu, obawy wszystkich były uzasadnione. Ta właśnie chwila trwała jedną milisekundę, rozciągnięta jakby czas nagle zwolnił. Jednocześnie wydarzyło się wiele rzeczy. Poczułam falę paniki, która ogarnęła wszystkich. W tym samym momencie rozległ się wysoki pisk z urządzenia mierzącego tętno. Poczułam impuls początku błyskawicznego ruchu, energię, z którą wszyscy z zespołu operacyjnego rzucili się, żeby coś zrobić. Czas rozciągnął się tak bardzo, że wyglądał jak obraz, na którym ludzie, splecione ręce, podawały sobie różne rzeczy i próbowali coś zrobić. W tym momencie poczułam mocne ssanie z tyłu, z miejsca, w którym znajdowały się lampy. Tak mocne, że nie mogłam się temu oprzeć, chociaż próbowałam. W tej samej chwili, w której zostałam wessana, czas ruszył pełną parą, jakby chciał to nadrobić. A chaos i panika na dole, a także krzyki były nie do opisania, ale to trwało mniej niż sekundę.
W następnej chwili płynęłam już pełną prędkością przez zupełnie ciemny tunel, w którym były jakieś przebłyski, a daleko w tunelu świeciła się żółta kropka. Kropka szybko się zbliżyła i tunel mnie wyrzucił w jakimś obcym miejscu, tak jak człowiek spada z krawędzi zjeżdżalni w basenie. Było pusto, poczucie góry, dołu i na boki było względne, nie było podłogi, ale nie latałam. Powietrze lśniło mleczno-żółtą barwą, przypominającą najgęstszą mgłę, w jaką kiedykolwiek się weszło, rozświetloną żółtymi światłami przeciwmgielnymi, ale można było przez nią widzieć. Natychmiast przede mną pojawiło się 5 świecących na żółto postaci ludzkich. Jedna z nich była wiodąca. Poczułam, że to kobieta, ale nie znałam jej ani pozostałych. Chciałam spojrzeć na rysy jej twarzy, ale im dłużej się wpatrywałam, tym bardziej nic nie widziałam. Kiedy się poddałam, poczułam rysy jej twarzy w ten sam sposób, gdy próbujesz coś zobaczyć swoim widzeniem peryferyjnym. Grupa promieniowała ciepłym powitaniem i komunikowaliśmy się myślami. Zabrali mnie w dziwne miejsce pośrodku żółtej mgły. W tym miejscu 3 idealne kule były ułożone tak, że tworzyły trójkąt równoboczny, a w środku była jeszcze jedna kula, ale większa od pozostałych trzech. Zapytałam, co to jest. Nie otrzymałam odpowiedzi, ale poczułam zmianę. Na początku nie rozumiałam, co to za zmiana, ale zauważyłam, jak żółta mgła stopniowo ciemniała. Poczułam, że się poruszam. Żółty stał się ciemno-niebieski, potem czarny i zobaczyłam gwiazdy. To było takie szerokie. Zrozumiałam, że jeżeli się odwrócę, zobaczę ziemię. Odwróciłam się i byłam oszołomiona tym zachwycającym widokiem. Ziemia była cudowna i tak blisko. Poczułam, że ziemia żyje, jakby sama planeta była istotą. Podziwiając przez chwilę, rozejrzałam się i zauważyłam setki małych obiektów, które wirowały wokół Ziemi. Generalnie były dwa typy. Te pierwsze były brzydkie, podłe, zniekształcone, złożone z nieskończonej liczby części i sprawiały wrażenie absurdalnych i przedpotopowych. Drugi typ wydawał się lśniący, odlany z najlepszych materiałów i był zamieszkany. Wokół i w nich były żywe istoty. Istoty były co najmniej trzech lub czterech rodzajów. Niedaleko mnie znajdowało się urządzenie z istotami o wysokości od 2,5 do 3 metrów, które mnie obserwowały. Zapytałam ich, kim jesteście? Odpowiedzieli, twoimi przyjaciółmi. Zapytałam, co robicie?
W tym momencie coś się wydarzyło i zamiast tego w odpowiedzi wskazali na ziemię, która była po mojej lewej stronie. Odwróciłam się w jej stronę i ujrzałam niebieski promień światła, podobny do lasera, który podróżował przez kosmos. Dziwne, że miał początek i koniec jak pociąg, a nie jak promień światła, którego początku i końca nie widać. Promień dotarł do Ziemi, przeszedł przez nią i kontynuował podróż w kosmos. Ziemia zaczęła świecić cudowną niebieską aureolą. Poczułam, że wydarzyło się wielkie i ważne wydarzenie, które jest dobre. Poczułam na ziemi wielką żywotność, jak w przebudzonym ulu. Poczułam werwę, szczęście, uspokojenie i entuzjazm, które tryskały z istot na ziemi. W tym momencie poczułam, jak grawitacja przyciąga mnie z powrotem na ziemię. Udało mi się jedynie pomachać wysokim istotom na pożegnanie, a one odwzajemniły uśmiech. Uczucie uśmiechu, mówiąc bardziej dokładnie. Leciałam w kierunku ziemi i było to trochę dziwne i dość ekscytujące, a po chwili, podróżując z bardzo dużą prędkością, znalazłam się w żółtej mgle, bez upadku i lądowania. Generalnie przestrzeń w tym miejscu była dość względna, a poczucie czasu niejasne. Grupa stała z boku, a ja obserwowałam, jak witali mnie dwaj chłopcy w wieku 7 i 14 lat. Chłopcy zabrali mnie w inne dziwne miejsce, do naturalnego obrazu, który był jak model w żółtej mgle. Ale gdy wchodzi się do tego modelu, wszystko jest całkiem prawdziwe i realne. Znalazłam się pośrodku pagórkowatego terenu nad brzegiem umiarkowanie dużego jeziora. Była wczesna jesień. Usiedliśmy na brzegu jeziora i obserwowaliśmy przyrodę. Liście drzew pożółkły, potem opadły, padał deszcz i zrobiła się mgła. Trwało to przez długi czas. Deszcz przestał padać i spadł śnieg. Jezioro zamarzło. Śnieg padał bardzo długo. Potem opady śniegu ustały i przez wiele lat wszystko było zamarznięte. To była wyjątkowo długa zima. W końcu popłynęły krople i strumyki, a jezioro ogłuszająco zaczęło trzaskać, gdy lód się topił. Zastanowiło mnie to, bo nigdy w życiu nie słyszałam takiego trzasku. Nadeszła wiosna, wszystko zakwitło, potem nadeszło upalne lato z mnóstwem owadów i znowu stała się wczesna jesień. Do tej pory nie rozumiem znaczenia tegorocznego cyklu pór roku. Następnie dzieci wskazały drogę na prawy brzeg jeziora, która przechodziła pod pagórkiem, a po drodze szedł bardzo wysoki człowiek, prawdziwy olbrzym, lekko pochylony i wysoki na około 1,80 m. Prawdopodobnie brzmi to zabawnie, ale tak go postrzegałam. Mężczyzna miał od 40 do 45 lat i prowadził konia z wozem. Wracał z dwu- lub trzydniowej podróży do sąsiedniego miasta, gdzie udał się, aby coś sprzedać. Szedł zamyślony i przygnębiony, obserwując swoje nogi. Robiło się ciemno.
Nagle, jakbym była tym człowiekiem, zaczęłam patrzeć na świat jego oczami. Miał małą kobietę i 8 dzieci, a ostatnie dziecko było noworodkiem. Był biednym chłopem, który z trudem utrzymywał rodzinę, ale wśród wszystkich chłopów zaliczany był do klasy średniej. Jego językiem ojczystym był niemiecki, ale dobrze mówił także po francusku. Mieszkał poza miastem i uprawiał ziemię. Zrozumiałam to wszystko, kiedy zaczęłam patrzeć jego oczami. Obszedł wzgórze i przed nim ukazał się rozległy obszar, pośrodku którego znajdowało się brzydkie, szare, depresyjne miasto, z naszego punktu widzenia małe. Historyczny czas to było średniowiecze. Dotarł do miasta i wszedł. Obraz, jaki ujrzałam w jego oczach, był tak wstrząsający, że nie można zobaczyć czegoś takiego nawet w najodważniej zainscenizowanym i realistycznym hollywoodzkim filmie o średniowieczu. Ulice były wąskie na 2 metry. Były pokryte półmetrowym błotem oraz odchodami zwierząt i ludzi. Stara kobieta wyglądająca jak wiedźma, bez zębów, brzydka, brudna i paskudna, wcisnęła mi w twarz coś obrzydliwego, co próbowała mi sprzedać. Na jednym ze skrzyżowań o szerokości około 1,5 metra stały brudne dzieciaki bez spodni i patrzyły na mnie szeroko otwartymi oczami. Sprawiały wrażenie upośledzonych umysłowo. Przeciskałam się przez tłum, aż dotarłam do centrum miasta. Na placu zgromadzili się wszyscy mieszkańcy. Trzymali się za kordonem żołnierzy, którzy byli ubrani w zabawne kolczugi i uzbrojeni w miecze. Najwyżsi ludzie mieli około 1,60 m wzrostu. Na środku placu postawiono 4 szubienice. Osoby, które miały zostać powieszone, miały na szyi sznury. W tym momencie mężczyzna, przez którego oczy patrzyłam, zobaczył, że na szubienicy przebywa jego własny 14-letni syn, który był jednym z towarzyszących mi dzieci. W tym momencie skazani zostali powieszeni. Mężczyzna, ja, puścił wodze konia, zaryczał i ruszył w kierunku szubienic. Jeden z rycerzy przechwycił go i dźgnął prosto w serce. Mężczyzna upadł na ziemię i zmarł. Następnie zaczęłam obserwować te wydarzenia jako niewidzialna wśród tłumu. Widząc to wszystko, tłum oszalał, rozerwał kordon i nastąpiła straszliwa rzeź. W tłumie była żona zabitego mężczyzny i matka powieszonego chłopca wraz z jednym ich dzieci, które miało 7 lat, ale wyglądało na 3 lub 4. Tłum odebrał chłopca matce i wtedy zobaczył go jeden z żołnierzy w zbroi, który bez powodu dobył miecza i odciął chłopcu głowę. To było drugie dziecko, które mi towarzyszyło.
Nagle znalazłam się na brzegu jeziora. Byłam w szoku. Moja świadomość była pomieszana. Łapałam przebłyski tego, co przed chwilą widziałam, płakałam i drżałam, choć nie miałam ciała fizycznego, tak to czułam. Dzieci bardzo długo mnie uspokajały, dopóki nie odzyskałam przytomności. Gdy odzyskałam przytomność, wyprowadziły mnie z tego modelu i znalazłam się w żółtej mgle. Grupa tam była i czekała na mnie. Potem nagle zrobiło się ciemno, jakby ktoś zgasił światło mgły. Bardzo się przestraszyłam, ale jeszcze bardziej przestraszyłam się, gdy zobaczyłam, że ludzie w mojej grupie wpadli w panikę. Ja też wpadłam w panikę, zaczęłam krzyczeć, co się dzieje, co się dzieje. Pozostali tylko patrzyli na mnie z przerażeniem. Poczułam, że w tej właśnie chwili spotyka mnie coś złego, że ma się rozstrzygnąć mój los. Nikt mi nie odpowiedział, wszyscy byli przerażeni. Wtedy usłyszałam głos z bardzo daleka. Uspokój się, wszystko będzie dobrze, wszystko jest w porządku. Posłuchałam tego głosu i trochę się uspokoiłam. Po chwili znów zrobiło się jasno i widziałam, jak grupa z ogromną ulgą odetchnęła. Później, kiedy opowiedziałam to rodzicom, moja mama zaczęła płakać i powiedziała, że przez całą operację mówiła do mnie w duchu te same słowa. Potem dzieci zabrały mnie na bok i odbyliśmy poważną rozmowę o wydarzeniach, które mają nadejść w moim życiu i ostrzegły mnie, że zapomnę, o czym rozmawialiśmy. To była długa rozmowa, a kiedy się skończyła, pożegnaliśmy się, a ja z powrotem leżałam na stole operacyjnym. Poczułam, jak mnie zszywają, ale nie mogłam nic powiedzieć, nawet się ruszyć, pokazać, że nie śpię i że to mnie boli. Przed moimi oczami dzieci machały z daleka w żółtej mgle i powtarzały, że niedługo znów się spotkamy. Dziś wiem, że jedno z zadań, o których wtedy rozmawialiśmy, a o którym zapomniałam, zostało już zrealizowane. To sprawa osobista i dlatego o niej nie opowiem. Wiem też, że tego dnia miałam umrzeć i nie powinnam już wracać na ziemię, ale istoty o dużej mocy duchowej odkupiły mnie, a w tamtym dniu miałam iść do ciemnego i nieprzyjemnego miejsca na długi czas. Możesz je nazwać piekłem, jeżeli chcesz. Nie miało znaczenia, że byłam jeszcze dzieckiem. Złe uczynki, które popełniłam wcześniej, musiały zaprowadzić mnie do miejsca, gdzie będę mogła je odkupić, zanim wrócę ponownie na ziemię i będę miała możliwość żyć jako istota ludzka, ale z ciężkim przeznaczeniem. Teraz już wiem, za jakie czyny została wyznaczona ta zapłata, ale to już inna, długa historia.
Po tym doświadczeniu śmierci fizycznej natychmiast obudziłam się jako nowa osoba. Z czasem bardzo się zmieniłam i dziś mam inne rozumienie świata i tego, co muszę i czego nie muszę robić. Uświadomiłam sobie, że mam ogromną potrzebę rozwoju duchowego i oświecenia i jest to jedyna droga i cel, a bez tego życie nie ma znaczenia i jest straconym czasem. Po operacji mogłam patrzeć w czasie, zarówno w przód, jak i wstecz, i pamiętałam wiele przeszłych wcieleń. Żałowałam i byłam bardzo rozczarowana moją niską świadomością w przeszłości. Zdałam sobie także sprawę, że postrzeganie pozazmysłowe jest normalną rzeczą dla każdego człowieka, ale nie powinno się go używać, ponieważ ogranicza duszę do niskich poziomów światów duchowych. Wszystkim, którzy wytrzymali do tego momentu, chcę powiedzieć: umrzeć nie jest czymś wyjątkowym, o wiele bardziej wyjątkowym i ważnym jest żyć i mieć świadomość roli i celu swojego życia. Ostatnią rzeczą, którą chcę powiedzieć, jest to, że nie wątpię w istnienie Boga jako mądrej mocy, a Jego istotą jest wyłącznie miłość, współczucie i przebaczenie. Nigdy nie odmawia niczego, o co jest proszony, ale najwięcej daje tym, którzy chcą się do Niego zbliżyć. Na tym kończy się relacja Ekateriny. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.